Rush i do domu. Do pierwszej wiepki.
Co, Sabist, Suburb z autkiem tam wjebać na flagę i jolo.
Nie no, my mamy... A, tam są autka. Ale chyba nawet nie trzeba autem, bo i tak będziemy tam przed nimi chyba. Nawet na pieszo.
Chuj, no, możliwe.
Bo ja pamiętam, bo już graliśmy to kiedyś i tak właśnie było, że my dochodziliśmy do budynków na village'u, gdy oni dojeżdżali Humveekiem.
Ja już dochodzę.
Hą, hą.
Bonjour, ça va bien?
Nie, nie.
Mm, teraz tak, jak będzie najbliżej? W sumie chyba bez większego znaczenia. Ja bym wziął West Suburbs prawą kropkę.
No, chyba najlepiej.
West Suburbs prawą kropkę. No i w sumie moglibyśmy zraszować po samochód.
Uh, squad four spawning east suburbs. We're gonna build a few hideouts on that side of the map.
Roger that.
Jackie, make room.
Is anybody, push, anybody pushing village?
Squad three is going to spawn west suburbs, take a car and
Jackie, make room.
Done.
rush village.
Jackie who?
Copy.
The pet name.
Będę miał samochód chyba.
Jestem samochodem.
Chyba, chyba jako biedni, jedynie biegniemy po niego.
No.
Ty jesteś za mną, Ahmed?
Nie.
Nie no, pytam, czy ktoś jest bliżej po prostu, bo nie wiem.
O, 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 o. Ktoś mądrze używa pecety. Wow. To się to jest niespotykane praktycznie.
O, granatnik. Bardziej.
E, daj marker. Linę. A, nie ma Breachera. Kurde. Zapomniałem kity rozdać. Dobra. Trudno. Bez Breachera będzie. Po, właśnie sobie gdzie do, do budynków.
Oni są już, są już.
Niby są już.
Niemożliwe.
No nie, to nasi, kurwa.
Nie, to nasi.
Nasi są.
Myślałem, że to już gotowe.
Motorem przyjechali.
Są już wrogowie? Też.
Co to za karabin?
Poszedł. Boże, zjebało, co tu się D D.
To jest A P C ta chyba, albo nie, to jest Humvee z granatnikiem, o.
Granatnik. Dobra, to ale to D D.
No, jak chcesz.
Jeden piechociarz.
User left your channel.
Mordo, patrz, schody.
Patrzę schody.
O.
O Jezu. Widzicie, co ma P C?
Nie. To my...
Co ci ludzie zamiast na flagę dookoła biegają.
Dostałem z lata i zdechłem, wytyfy.
Od czego dostałeś?
Z lata przez ścianę i zdechłem. Dziwne to jest trochę.
Gdzie leży medyk?
Hmm.
Tutaj leży, ale też piechota już podchodzi.
Na zewnątrz. Będzie problem.
No.
Nie będzie problemu, weź go szybko podnieś.
Staram się. Mów dalej, mów dalej. Jest problem, są na zewnątrz, leżę.
Tu... No to G G.
No, no to co, ale to cztery.
To było